Tak, to zaiste taneczny finał naszego koncertu. Nie wiem, czy to się uda, ale bardzo bym chciała, żeby wszyscy tancerze, którzy wystąpili dzisiaj na tej scenie, jeszcze raz na tą scenę wkroczyli, ale musimy zrobić to w pewnym porządku, więc poczekajcie, pomału. Najpierw zapraszam zespół Piruet prowadzącą go panią Swietłanę Olszak. Teraz jest czas na brawa i oklaski. Tymi schodami również można wchodzić. Zespół baletowy Piruet działa w budynku przy ulicy Beskidzkiej. Rozpoczął i zakończył nasz dzisiejszy koncert. Zapraszam również, jeśli na scenie ostała się jakaś ekipa hip-hopowa, to zapraszam, chodźcie tutaj na scenę do nas, a zza kulis wyłoni się zapewne pan Adam Ćwik, prowadzący grupę i zespół. Zapraszam. Robimy tutaj miejsce, uwaga, dla grupy hip-hopowej. Chodźcie tędy po tych schodkach na scenę. Brawa nie milkną. Jeszcze pięć zespołów przed nami. Chodź, chodź. Jeszcze tam widzę koszulki hip-hopowe. Chodźcie, chodźcie na scenę. Piruet też zapraszam. Uwaga, przepuszczamy ekipę hip-hopową, dziewczyny. Chodźcie, chodźcie. Do wejścia na scenę przygotowuje się również Młoda Akademia Tańca i pani Agnieszka Jastrzewska. Tu mamy pod sceną bardzo prężną grupę. Tak, jeszcze hip-hop. Mat wbiega na scenę. Teraz zapraszam akrobatki i panią Magdę Bialik. Zapraszam także P A W, pani Justyny Dmytrzak i panią Justynę na scenę. Chodźcie do nas. Zapraszam czekające tu pod sceną relewę. I za chwilkę zaproszę również relewę to najmłodsze od pani Kingi i panią Kingę. Tu jeszcze T A F podbiega. Wchodzimy, wchodzimy, chodźcie. Teraz już wszyscy wchodzą na scenę.
Teraz jest czas na pomachanie. Tak, tak, tak. Bardzo spragnieni tancerze mogą pomachać do rodziców. Przesłać buziaka. Wchodzimy, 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 żwawo, żwawo, słuchajcie, żwawo, żwawo, żwawo. Bo jutro trzeba do szkoły wstać rano bardzo wcześnie. Albo do pracy. Wchodzimy, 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 machamy, przesyłamy buziaki. A zatem jeszcze raz. Salto, salto podskakuje do góry. Pani Magda nie skacze, ale salto tak. Teraz zespół T A F. Teraz piruet. Teraz grupa hip-hopowa. Młoda Akademia Tańca i relewe, jedno i drugie. To od pani Kingi i to od pani Magdy. Dobrze, a gdzie jest to relewe, które ma niespodziankę, przepraszam, bo troszkę umknęło. To przepuszczamy tą ekipę. Chodźcie do przodu. Wychodzimy, wychodzimy dziewczyny. Proszę Państwa, bo mam jeszcze taką niespodziankę jubileuszową. Ja nie wiem, czy to się uda, ponieważ zdecydowanie lepiej tańczymy niż to, co mamy teraz zamiar zrobić. Ale może jednak się uda. Państwo teraz zaciskacie kciuki, a my śpiewamy piosenkę jubileuszową. Ci, którzy jej nie znają, bo nie wszyscy znają, to tańczą. Albo klaszczą.
Bardzo dziękuję wszystkim za śpiewy i tańce, Państwu za obecność. Do zobaczenia następnym razem na innych koncertach. Dobranoc.